Włóż styropian do zamrażalnika i ciesz się mniejszymi rachunkami za prąd. Wkładałeś już styropian do lodówki? Jeśli nie, na pewno zaczniesz. Zamiast więc wyrzucać go do śmieci, włóż go do zamrażalnika, zmniejszysz rachunki i zaoszczędzisz na wydatkach. Styropian nie pochłania wilgoci i nie rozpuszcza się w wodzie. Nie przewodzi też ciepła. Jest lekki i można go kruszyć i łamać na mniejsze kawałki. Jeśli zależy ci na oszczędnościach i każdy grosz się dla ciebie liczy, to styropian może ci w tym pomóc. Po prostu go zamroź. Żeby to zrobić, dopasuj styropian do jednej z szuflad z zamrażalnika. Podziel go na mniejsze kawałki. Poukładaj go w szufladzie. Mniejsze kawałki włóż w wolne miejsca. Tak załadowaną styropianem szufladę wstaw do zamrażalnika. Jeżeli masz miejsce jeszcze w drugiej szufladzie, zrób to samo. Wypełnij ją styropianem i wstaw do zamrażalnika. Okazuje się, że to naprawdę działa. Styropian zmniejsza wolną przestrzeń w zamrażalniku. Za każdym razem, kiedy otwierasz drzwi zamrażalnika, wpada do niego ciepłe powietrze. Kiedy zamrażalnik jest pełen, ciepłego powietrza wejdzie mniej. Lodówka zużyje przez to mniej prądu. Tak samo działa to w części chłodzącej lodówki. Kiedy masz dużą lodówkę, a mało w niej przechowujesz produktów, wolne półki możesz wyłożyć styropianem. Eliminując wolną przestrzeń w lodówce i zamrażalniku, zaoszczędzisz więcej energii. Tylko dziesięć procent osób wie o przycisku lodówki, który pozwala zaoszczędzić na rachunkach. Twoja lodówka ma niewielki, ale niezwykle przydatny przycisk, który może pomóc w obniżeniu rachunków za prąd. Ten przycisk, zwłaszcza zimą, pozwala zaoszczędzić energię, nie tracąc przy tym jakości przechowywanej żywności. Lodówka pracuje bez przerwy przez całą dobę, co sprawia, że jest jednym z najbardziej energochłonnych sprzętów w domu. Większość modeli ma pokrętło lub panel sterowania, który pozwala regulować temperaturę w zakresie od jeden do pięciu lub sześciu. W chłodniejszych miesiącach wystarczy ustawić lodówkę na poziom drugi lub trzeci, a jeśli nie jest zbyt pełna, nawet na pierwszy. Taka regulacja pozwala utrzymać temperaturę w granicach od dwóch do pięciu stopni Celsjusza, co jest idealne dla świeżych produktów, a jednocześnie zmniejszy to pobór energii. Latem, gdy temperatura otoczenia rośnie lub gdy lodówka jest bardziej obciążona, warto zwiększyć poziom chłodzenia, aby uniknąć psucia się jedzenia. To mała zmiana, która nie wymaga wysiłku, ale przynosi wymierne oszczędności. Włóż folię aluminiową do lodówki. Będziesz zaskoczony, co się stanie. Już nigdy nie będziesz miał problemu i zaoszczędzisz na rachunkach. Jestem pewna, że nigdy wcześniej nie używałeś folii aluminiowej w ten sposób. Kiedy już będziesz wiedział, po co to jest, spróbujesz od razu. Zatem ten krok jest całkiem prosty. Na sam początek zabierz rolkę folii aluminiowej, rozwiń ją i oderwij jej kawałek. Nie musi być duży. Teraz otwórz drzwi lodówki, umieść ją w drzwiach lodówki, tak żeby wystawała.
Jak widzisz, bez problemu możemy ją wyciągnąć. Oznacza to, że uszczelka lodówki nie działa prawidłowo. Aby to zmienić, pokażę Ci prosty trik. Wyłącz na chwilę lodówkę. Teraz wystarczy, że zabierzesz suszarkę do włosów. Ustaw ją na ciepłe powietrze. Podgrzej nią gumę dookoła drzwi lodówki. Pod wpływem ciepła uszczelka osuszy się i zmięknie. Teraz będzie lepiej przylegać do lodówki. Powtórzmy nasz test z początku. Zabierz kawałek folii aluminiowej i włóż go pomiędzy drzwi a lodówkę. Teraz folia nie chce wyjść. Oznacza to, że guma faktycznie lepiej przylega. Od teraz dzięki temu dodatkowo zaoszczędzisz na rachunkach. Zanim zadzwonisz po serwis, sięgnij po suszarkę. We wnętrzu lodówki panuje stała, niska temperatura, która umożliwia bezpieczne przechowywanie żywności. Nawet niewielka zmiana poziomu chłodu niekorzystnie wpływa na żywność. Prawdziwy problem zaczyna się wtedy, kiedy uszczelka przestaje być szczelna. Żeby go rozwiązać, zacznij od wykonania testu. Weź banknot, włóż go między drzwi i zamknij lodówkę. Teraz spróbuj go wyjąć. Jeśli jesteś w stanie łatwo wyciągnąć banknot, oznacza to, że uszczelka na drzwiach poluzowała się. Prawdopodobnie na podstawie otwierania i zamykania drzwi. Ustaw suszarkę do włosów na średnią moc i zacznij dmuchać powietrzem na uszczelkę. Po kilku minutach, gdy uszczelka się rozgrzeje, weź ściereczkę i wytrzyj ją dookoła. Pomoże to również w ponownym napompowaniu uszczelki. Teraz spróbuj ponownie włożyć banknot do środka i zamknij drzwiczki. Jak widać, nie jest już tak łatwo go wyciągnąć. Oznacza to, że przyczepność między uszczelką a drzwiami drastycznie się poprawiła, a twoja lodówka jest jak nowa. Umyj tym wnętrze lodówki, a już nigdy więcej nie będziesz miał szronu na jej tylnej ścianie. Jeśli w twojej lodówce pojawiają się krople wody i zamieniają się w szron, świadczy to o tym, że urządzenie źle funkcjonuje. Przekłada się to na nieodpowiednie chłodzenie trzymanych w niej produktów spożywczych. Jest wiele powodów. Między innymi jest to częste otwieranie lodówki. Wtedy przedostaje się do niej zbyt duża ilość ciepła oraz wilgotnego powietrza. Zbyt niska temperatura ustawiona w lodówce również negatywnie wpływa na działanie urządzenia. Skraplająca się woda na ściankach lodówki zamiast spływać, zamarza. Kolejnym powodem może być wkładanie do lodówki ciepłego i parującego jeszcze jedzenia. Ostatnim bardzo prawdopodobnym powodem może być również zużyta uszczelka. Bez względu na przyczynę możesz zapobiec tworzeniu się szronu na tylnej ścianie lodówki. Wystarczy rozcieńczyć trzy łyżki octu w litrze wody. Wodą z octem wyczyść lodówkę.
Przetarte wnętrze lodówki nie będzie tak szybko zachodziło lodem, gdyż ocet nie zamarza w takich temperaturach, jakie w niej występują. Ocet wietrzeje na tyle szybko, że przechowywane w lodówce jedzenie nie przejdzie jego zapachem. Dodatkowo ocet zabija zarodniki pleśni. Jeśli więc jakieś w lodówce się rozwijały, to je zlikwidujesz tym zabiegiem. Dodatkowo po umyciu wnętrza lodówki octem przetrzyj je gliceryną. Gliceryna będzie warstwą ochronną, która także zapobiegnie osadzaniu się lodu w lodówce. Ta substancja również nie zamarza w takich temperaturach, jakie są w lodówce. Regularnie czyść tak lodówkę octem i gliceryną, a zapomnisz o problemie na długo. Włóż rolkę papieru toaletowego do lodówki. Zdziwisz się, co się stanie. Jestem pewna, że mi za to podziękujesz. Na początku przygotuj pastę z sody oczyszczonej. Wystarczy, że weźmiesz miseczkę. Wsyp do niej dwie łyżki sody oczyszczonej. Soda sprawdza się przy usuwaniu trudnych plam, ale także w naturalny sposób pochłania nieprzyjemne zapachy. Następnie zalej ją odrobiną wody. Wymieszaj, aż uzyskasz konsystencję pasty. Nałóż pastę na górną część rolki papieru toaletowego. Dokładnie wklep pastę w papier. Powtórz te czynności z dolną częścią papieru toaletowego. Przełóż rolkę i ponownie nałóż pastę. Wklep i odczekaj chwilę, aż pasta się wchłonie. Tak przygotowaną rolkę włóż do lodówki. Pochłonie ona wszystkie nieprzyjemne zapachy. Ten trik pozwoli ci utrzymać przyjemny zapach w lodówce przez cały czas.